Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik poświęcony jest trendom modowym na wiosnę, lato 2023. Zawsze przed kolejnym sezonem zbliżającym się taki filmik nagrywam i zawsze Wam w tym momencie mówię, że trendy te są moim wyborem. To znaczy z wielu trendów, które pojawiają się na wybiegach, pojawiają się w kolekcjach światowych projektantów, ja sobie wybieram te, które odpowiadają mi, odpowiadają mojemu gustowi, które skłaniają mnie do tego, żeby bliżej się im przyjrzeć i się im zaznajomić, ponieważ tylko wtedy, kiedy wiemy, co lubimy, wiemy, co nam się podoba, możemy sobie śmiało z trendów czerpać, a niektóre trendy zostawiać i tak naprawdę nie przejmować się z nimi. Ale teraz powiem Wam jeszcze jedną rzecz, bo też nie wiem, czy zawsze to jest taka sprawa jasna, ale jeżeli pojawia się jakiś trend i gdzieś słyszycie też o trendach, to bardzo często pojawiają się komentarze, że matko, to jest okropne, kto to wymyślił, nikt tego nie będzie nosił, na przykład jaki to okropny trend. I wiecie co, wydaje mi się, że to nie trend jest taki odpychający nas od niego, to nie trend nam się nie podoba, ale nie podoba nam się interpretacja tego trendu w oczach konkretnego projektanta, ponieważ ten sam trend może zupełnie inaczej wyglądać u różnych projektantów. No i przykład, na przykład jest taki trend, który od przynajmniej dwóch sezonów dobrze się ma w modzie, a mianowicie to są przezroczystości. No i możemy sobie zobaczyć na przykład na zdjęciu czy na ilustracji tak u projektanta przezroczyste spodnie, takie, których nie widać, tak? Których <laughs> widać tutaj samą bieliznę, albo przezroczyste bluzki, albo sukienki, które całkowicie pokazują to, co mamy pod tą sukienką, ale trend przezroczystości może być interpretowany zupełnie w inny sposób. Na przykład przezroczyste są rękawy i dekolt. Albo na przykład jest taka przezroczysta wstawka gdzieś tam powiedzmy w okolicy ud, a u góry i na dole jest wszystko zakryte. Także albo mogą być właśnie przezroczyste wstawki na przykład na plecach, czy plecy mogą być przezroczyste, natomiast wszystko tutaj z przodu może być takie bardziej powściągliwe. Dlatego też dobrze sobie zawsze zobaczyć takich, na przykład jeżeli chcecie oczywiście, projektantów, albo wybrać sobie też takie zdjęcia i zobaczyć takie kolekcje, które Wam się podobają i projektantów, o których wiecie, że gdzieś tam u nich znajdziecie sobie inspirację do tego, co możemy nosić i jak możemy z tej mody korzystać. I takimi moimi ulubionymi projektantami to jest na pewno Carolina Herrera, bardzo lubię też Maxa Marę, Michaela Korsa, kogo tam jeszcze, Dom Mody Fendi, Prada czasami też poszczególne projekty innych projektantów i dlatego też te zdjęcia tych projektantów i interpretacja ich trendów właśnie pojawią się za chwileczkę gdzieś tu albo tu, tam gdzie mi się zmieści większe zdjęcie. No dobra, przechodzimy teraz do trendów i pierwszym trendem, który mi się bardzo podoba, to są kwiatowe wzory i kwiaty 3D. Teraz tak, o co chodzi? Kwiaty 3D to są kwiaty wypukłe. Czasami to mogą być elementy stroju, czyli na przykład mamy tutaj powiedzmy sukienkę i na górze mamy taki wypukły, duży kwiat, taki jakby no właśnie 3D, tak? Czyli trójwymiarowy. Oprócz tego kwiaty, które są na ubraniach, to są bardzo często kwiaty, które są, ja bym to określiła chyba kwiatami malarskimi, taki troszeczkę z obrazów starych, takie troszeczkę mało realne, mało rzeczywiste. Raczej nie ma tutaj już takich typowych kwiatowych łączek. Bardziej możemy zobaczyć kwiaty duże, rozłożone na sukienkach, na spódnicach, na marynarkach, na płaszczach, właściwie wszędzie. Coś podobnego jak ja mam w tej chwili tutaj na mojej kurtce. I te kwiaty występują albo w elementach garderoby, albo też całe elementy garderoby są po prostu usłane tymi kwiatami. Zobaczcie, jakie piękne suknie kwieciste ma Carolina Herrera. Myślę, że ten look tutaj, mam nadzieję przynajmniej, że przyjmie się i że nasze ulice rozkwitną na wiosnę, na lato takimi kolorowymi, pięknymi kwiatami. Drugi trend, który też zauważyłam, to są ubrania bardzo proste, minimalistyczne, nawet takie trochę powiedziałabym mocno estetyczne w formie, czyli proste spódnice, proste spodnie, proste w kroju marynarki, na przykład koszule, sukienki. Do tego jeszcze mamy także taką bardzo delikatną, prostą, czasami prawie że niewidoczną biżuterię. I ten minimalizm już był mocno widoczny w trendach na jesień, zimę 2022-2023. No i z tego, co widzimy, to przyjął się. Być może mamy też czasami już dość tych różnych przeładowań wzorów, kolorów, dodatków i tak dalej. Być może faktycznie potrzebujemy teraz spokoju, potrzebujemy takiego wyciszenia, potrzebujemy właśnie minimalizmu w naszej garderobie i w naszym życiu, bo już chyba więcej atrakcji tutaj nam nie potrzeba. I ten trend tak samo przechodzi na wiosnę, lato 2023.
Ale nie tylko minimalizm <laughs> rządzi. Mamy tutaj także bardziej skomplikowane kroje. Nadal podkreślamy talię, nawet wtedy, kiedy góra jest obszerna i dół jest obszerny, ta talia jakoś jest podkreślona albo paskiem, albo też na przykład góra i dół nie stykają się, czyli mamy krótsze bluzki albo też bardziej opuszczone spodnie albo spódnice. Ale mamy tu jeszcze jedną rzecz, a mianowicie w tej chwili wchodzą tutaj na wybiegi spódnice, ja to nazywałam takie konstrukcyjne. Wiecie, spódnica, która jakby rozszerza się na biodrach, ale to nie jest ani bombka do końca, może nie. Bombki to są, o właśnie, tak najlepiej na rysunku, na obrazku pokazać. Właśnie zobaczcie, to jakby są takie konkretne podkreślenie tych bioder i one są tak mocne, jakby tam pod spodem była jakaś konstrukcja, która to wszystko jeszcze przytrzymuje. Jednocześnie to powiększa biodra, powiększa dolną część ciała, ale także wysmukla naszą górę, no i też powoduje, że sylwetka pomimo tego, że jest tu taki konkretny element, jest też dość lekka. Bardzo modne w tej chwili też będą spodnie bojówki, czyli takie spodnie, które mają szersze nogawki, mają naszyte z boku kieszenie, w ogóle duże kieszenie również są modne. No i te spodnie, bojówki, myślę, że też mogą się przyjąć. Ja mam takie jedne ulubione spodnie, nosiłam je czy modne, czy niemodne, chociaż teraz myślę, że będę nosiła je częściej. Jest to taki element naszej garderoby wygodny, poza tym wiecie, do tych kieszeni zawsze można tam jakiś telefon czy jeszcze inne drobiazgi schować, a jednocześnie też pokazuje taką naszą siłę, naszą energię, kobiecą energię, także bardzo możliwe, że ten trend także w dzisiejszych czasach się przyjmie. Innym trendem, który już pojawił się w kolekcjach jesień-zima 2022-2023, a przechodzi dalej na 2023 lato i wiosnę, to są kurtki bomberki, czyli coś takiego, jak mam tutaj, taka sportowa kurtka. Te kurtki mogą być bardzo różne, mogą być bardziej dopasowane, mogą być bardziej obszerne, mogą być takie bardziej wieczorowe, czyli na przykład z cekinów albo też ze złotego, bądź też srebrnego w kolorze materiału. Mogą być z jedwabiu, z bawełny, z wiskozy, właściwie z każdego materiału, ale mogą być też skórzane, mogą być też jeansowe. Kurtki, myślę, że one tutaj zaistniały też na fali takiego kolejnego trendu, który gdzieś tam się snuje tutaj po tym naszym tutaj współczesnym świecie modowym, a mianowicie tej takiej sportowej elegancji, czyli dokładania sobie do prostych rzeczy jakiegoś elementu sportowego w kroju, jakim na przykład jest właśnie taka kurtka, ale z bardziej na przykład szlachetnych materiałów, albo też w takiej kolorystyce, która też wygląda po prostu lepiej, wygląda szlachetniej. Tych kurtek jest bardzo dużo. Kurtki zresztą można zobaczyć też w naszych sklepach. Wiem, że oprócz skórzanych kurtek w tej chwili na przykład na wyprzedażach możecie kupić całkowicie odjechane nomen omen kurtki, bo takie kurtki jakby wyścigowe, tak? Są też tutaj dostępne, także jeżeli ktoś by się chciał skupić później na tą kurtkę, to od razu taki tutaj tip <laughs> daję. Jeśli chodzi o inne elementy, które będą bardzo modne, to ubrania z jeansu, ale tutaj mamy już konkret, mianowicie z jasnego jeansu. No to czy lubimy takie rzeczy, czy nie, to też myślę, że każdy z nas to widzi inaczej. Myślę, że akurat na ten okres wiosenny i letni szczególnie jasny jeans może być dobrym pomysłem. Ja przyznaję, że ja tutaj jestem team czarne jeansowe spodnie, ewentualnie ciemnogranatowe, ale te jasne spodnie, które gdzieś tam też mam w swojej szafie, myślę, że również wykorzystam. Jeszcze inny trend, który już był widoczny wcześniej, a w tej chwili dalej wchodzi do tej naszej mody na wiosnę, lato 2023, to są frędzle. I tutaj nie chodzi o takie frędzle, znaczy albo nie tylko chodzi o takie frędzle, a wiszące na przykład, tak jak na kurtkach kowbojskich, ale z frędzli zrobione są często fragmenty ubrania. Na przykład sukienka, która ma ścięcie takie pod kątem, tak, po skosie i ta część, która jest tutaj odcięta, jakby wypełniają ją frędzle. Albo też, tak jak na zdjęciach, umiejętnie frędzle wplecione w różne części garderoby. No, jest to taki element, który nadaje naszej sylwetce takiej lekkości i też bardzo łatwo za pomocą takiego elementu w jakiś sposób unowocześnić, ożywić, można powiedzieć chyba, i tak po prostu bardziej do siebie zindywidualizować, o właśnie, zindywidualizować swoją kreację, nawet jeżeli reszta stroju jest bardzo prosta, albo na przykład monochromatyczna. Kolejnym trendem to są falbany i falbany pojawiają się na sukienkach, na spódnicach, też na przykład na rękawach marynarek czy też płaszczy. Falbany są duże, są widoczne. Bardzo często mamy też tutaj kaskadę takich falban, także dla tych osób, które lubią takie troszeczkę tutaj ubrania w stylu hiszpańskim, czy jakimś takim jeszcze właśnie bardziej tutaj południowym, to myślę, że będzie to też bardzo taki ciekawy i miły w noszeniu trend. Mamy także ażury i mamy także koronki. Właśnie pojawiły się w tej chwili koronki, znaczy koronki były zawsze, natomiast one w tym momencie też są takim elementem trendowym. No i różne przezroczystości, które w różny sposób różni projektanci zapełniają. Jedni w miejsce, gdzie nie ma materiału, dają po prostu siateczkę, jeszcze inni nie dają kompletnie nic, u innych widzimy koronkę albo też jakieś takie drobne tutaj elementy ażurowe. Także te wszystkie elementy, te wszystkie rzeczy możemy w kolekcjach współczesnych teraz zobaczyć. No i teraz jeszcze jakie są kolory. Tutaj nie ma znowu niespodzianki, bo dalej mamy ponadczasowe dwa kolory, czyli czerń i beż. I te kolory zadomowiły się już w naszej modzie, zadomowiły się u projektantów, bo wiecie, wydaje mi się, że to są też takie kolory, którymi bardzo łatwo, które łatwo wykorzystać wtedy, kiedy chcemy sobie wykorzystać jakiś element modowy. Na przykład, kiedy mamy różnokolorową sukienkę z falbanami, z przezroczystościami, z tymi frędzlami, może to być takie troszeczkę za bardzo. No i ja bym takiej sukienki nie ubrała, ale na przykład, kiedy te falbany będą przy czarnej sukience, albo te frędzle będą w wycięciu czarnej sukienki, to już jak najbardziej. Czyli możemy sobie tutaj żonglować kolorem, a jednocześnie dopełniać takimi elementami z innych tutaj trendów. Bo w ogóle mi się wydaje, że my przyjmując pewne trendy, też najważniejsze, żebyśmy sobie wszystko to przełożyli jakby przez swój pryzmat, swój sposób patrzenia. My nie musimy zakładać na siebie wszystkiego w trendach. Albo nie musimy tutaj tego trendu wykorzystywać tak, jak nam projektant pokazuje, czy sklepy nam też będą tutaj demonstrowały, ale możemy sobie pobawić się tymi trendami i zastosować tak, że po prostu dla nas to będzie korzystne, dla nas to będzie takie fajne i przyjemne. Czyli jeżeli na przykład modne są przezroczystości, no to możemy sobie zakryć i odkryć określoną część naszego ciała, taką, w jakiej czujemy się dobrze. Co więcej, na przykład możemy takie przezroczystości zastosować na przykład w letnich takich ubraniach, gdzieś tam na takie, wiecie, wieczorne, letnie wyjścia albo i noce. Natomiast nie musimy absolutnie w tym chodzić po mieście, nie musimy w tym chodzić do pracy. Czyli interpretujemy sobie wszystko jakby tak według tutaj swojego rozeznania. Tak samo nie musimy zakładać na przykład pierzastej marynarki, czy jakiegoś tutaj całego płaszcza pokrytego piórami, jeżeli pióra są modne, ale wystarczy, że te pióra będziemy mieli na przykład na obrzeżkach, na brzegach, <laughs> obrzeżki też z piórami się łączą w jakimś sensie, ale na tych brzegach naszych rękawów, albo na przykład będziemy tu mieli broszkę taką właśnie z piórem, jak na przykład zrobiła tutaj na tym zdjęciu Dorota Soszyńska. Czyli my możemy sobie nie tylko wziąć trendy, które nam się podobają, nie tylko możemy sobie wziąć pomysły na wykorzystanie tych trendów od projektantów, których lubimy, których kreacje nam się podobają, ale my sobie jeszcze możemy to wszystko po prostu rozkawałkować, <laughs> możemy to sobie zinterpretować i w ten sposób właśnie bawić się tymi trendami, a nie być ich ofiarą. No ale przechodzimy teraz do kolorów. Jak już mówiłam, beż i czerń zawsze modne. I widzimy je i w takich prostych, minimalistycznych stylizacjach i widzimy je też tam, gdzie tych różnych elementów też tutaj jest o wiele więcej. Oprócz tego mamy też inne kolory, no i tutaj też nie ma niespodzianki, ponieważ bardzo modne są pastele. Pastelowy niebieski, taki właśnie baby blue, jeszcze taki rozbielony, pastelowy róż, który jest w ogóle moim odkryciem sprzed 2 lat. Nigdy nie myślałam, że dobrze będę wyglądała w różu, a jednak, także być może, że również coś na lato sobie jeszcze różowego, jasno-różowego kupię. Pastelowa zieleń, pastelowe żółcie. I też zauważyłam taką rzecz, że te ubrania czarne, ubrania beżowe i w kolorach pastelowych bardzo często są składane tak właśnie na zasadzie monochromatyzmu, czyli wszystko jest w tym kolorze. Na przykład jasno-różowa koszula do jasno-różowych spodni. Ten trend też już był, czyli taka monochromatyczność w dobieraniu kolorów, ona już się nam wcześniej pojawiła, a w tej chwili jeszcze mocniej się to wszystko złożyło, bo prawdopodobnie również okazało się, że to są takie trendy do noszenia, tak, że ulica także te trendy podłapała i bardzo wiele możemy także w po prostu codziennym życiu widzieć kobiet, które monochromatycznie się ubierają i naprawdę bardzo dobrze to, moim zdaniem oczywiście, wygląda. No i jeszcze jednym kolorem, który się tutaj pojawia, a dwoma kolorami właściwie, bo je tutaj razem omówię, które jakoś tam mojego tutaj serca nie zdobyły, ale być może, że dla którejś z Was będą one interesujące i będziecie chciały je przejąć. Mianowicie to jest żółć i zieleń, ale bardzo taka wyraźna, intensywna i jednocześnie taka wręcz rażąca. Żółć to jest taka żółć kanarkowa, taka mocna, widoczna. No na pewno jest to też taka czy ta żółć, czy ten zieleń, to są takie bardzo energetyczne kolory, więc być może, że te kolory faktycznie nam się przyjmą, bo latem mamy dużo energii, no i myślę, że po różnych naszych tutaj zawirowaniach takich ostatniorocznych też tej energii nam często potrzeba, także bardzo możliwe, że również to będą dla Was te przyjemne kolory. Oczywiście trendów jest o wiele więcej. Te trendy możecie też śledzić w internecie. Jeżeli któryś projektant i jego kolekcja Was szczególnie zainteresowały, to Was zachęcam do tego, żeby sobie poszukać tych kolekcji albo po prostu wygooglować sobie tę kolekcję i wtedy macie zdjęcia, które możecie sobie dłużej pooglądać, albo gdzieś tam sobie zapisać na przykład w jakimś tam swoim folderze, gdzie też macie inspiracje modowe, ale również na YouTubie są filmiki, gdzie widać pokazy mody, gdzie właśnie te trendy są widoczne i z tych pokazów mody, z tych filmików ja także przy przygotowywaniu tego mojego filmu korzystałam. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Spotykamy się już w czwartek. Do zobaczenia.